Max?
Elo, elo, z tej strony Kapitan Blady, dzisiaj sobie gramy Garry's Mod Prop Hunt. Ze mną jest y, Marcin, Max, Admiros i Matiego, którego jeszcze nie ma.
Ej, Bloody... Bloody...
Yep.
Siemanko, jestem Mati.
Bloody, a czemu, a czemu tak... A czemu tak gadasz, jakbyś był najebany?
No tak specjalnie.
A czemu ty przerywasz, jak
Okej.
Czemu ja w ogóle nie żyję?
ktoś się wita?
No bo...
Co to jest?
Czemu ja w ogóle nie żyję? To bez sensu.
Bo to było...
No ale nie przerywa się, jak ktoś wita.
Duple i...
No Marcin.
Hamburger.
Dobra.
Ej, w ogóle...
Okay.
Usie.
Max...
What the fuck?
Byle cię widać jak skurwysyn.
Co to była za deska jakaś tutaj?
<laughs>
<laughs>
Ja nie wiedziałem, o co chodzi.
Ale żeś sobie zrobił.
Okej.
Admi...
What?
Dobra, jestem.
What?
Mati, włącz nagrywanie,
To cześć, dołączaj się.
Co to było?
bo już się, już się przywitałem za ciebie.
Aha, okej, dobra.
No.
Dołączaj się.
Co to
Dobra,
Co to robiła
było?
dobra, dobra.
deska w takim miejscu?
Sorry.
No właśnie, ale ten...
Z dupy zachodziła.
Ja tu się nie da wyjść. A. Nie da się na zewnątrz, no szkoda.
Dobra.
Boże, co za jajco, no to Admiros się w życiu nie znajdzie. Ojeju!
Aaaa!
Oszalał, oszalał, to nie ta
To nie ta deska.
Nie ta deska, nie ta deska!
deska.
To nie ta deska.
Ja wiem tą opartą o ścianę, a tu jakaś inna.
<laughs>
A co to jest?
Nie!
Co to jest?
Nie! Zaciąłem się! Podaj mi coś! Podaj mi coś!
Zabij go, zabij go, zabij go.
Zaciąłem się! No podaj mi coś!
Nie, nie podawaj, nie podawaj, nie bądź taki.
Weź, nie, nie bądź taki, podaj mi coś, no.
O Boże, o Boże. Czekaj, no.
Bądź dobry, to bądź dobry, Hunter.
Zabij go. Admiros, zabij go.
Próbuję, ale nie wiem jak. Może być inny.
Znowu będzie.
Podsuń mi coś, no nie wiem, no.
Admiros, bo się...
<laughs> No próbuję.
Zabij go, zabij go.
Podsuń, no nie możesz złapać czegoś?
No cóż, Admiros, coś czuję, że chyba tą rundę
No nie mogę nic złapać.
To weź gazetę
Ach!
wygrasz jednak, Admirosku.
gdzieś. Gazety są w pokoju obok.
Dobra. No masz, Max, masz, proszę, proszę.
O, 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 o.
Tej, a tu jest kamera i wszystko widać, co wy robicie.
No, no zmień się.
Um, nie mogę.
Tej, Bloody.
Zabij go.
No?
Bloody,
Zabij.
No zmieniaj się!
patrz. Jak jesteś tutaj...
No nie mogę się zmienić!
Bo ci wsadzę to w ciebie!
Tutaj, jak wejdziesz,
Co mówisz, Marcin?
Zmieniaj się! Już!
jak wejdziesz głównym wejściem, nie?
Zmieniaj się w ten komputer!
No?
To zaraz pierwsze drzwi na prawo.
No.
I tam wejdziesz i tam jest kamera i tam
Nie mogę się zmienić!
<laughs> No
widać, jak oni chodzą.
A, no jest kamera.
podtrzymam ci na dobrej wysokości, no spróbuj.
Ty.
Fajne.
A jak ci powiem, jak ci powiem, że to nie jestem ja, to uwierzysz?
To?
Zabij go.
Dobra. <laughs> Nie, podzia
<laughs>
Nie, nie uwierzył.
nie podziałało! <laughs>
To był błąd, to był twój błąd.
To byłby, <laughs> to byłby fake.
<laughs> To był fail. Ja mówię, wiesz, ja miałem cię w ogóle nie zabijać, ale tak sobie myślałem, że a coś ci ci powiem, że to nie jestem ja.
<laughs>
Mówię, to, to, to jest Bloody? Albo, albo Marcin? Nie, no Mati? Nie no, Marcin, dobra, bo jestem z Matim.
No dobra, teraz lepiej się dobrze schowajcie, bo zaraz będziemy szukać.
Podaj mi to, podaj mi to mało.
No, gotowi czy nie, szukamy.
Nie, w sumie dobra, okej.
Hmm.
Szukamy.
Dobra. No skoro tak.
Szukamy. Macie jeszcze, niech stracę, damy wam jeszcze dziesięć sekund i potem już nie będzie ani, ani chwili dłużej i szukamy.
<laughs>
No jeszcze, i
No.
A może jeszcze pięć, Bloody?
powiem wam tak, jeszcze pięć jeszcze damy, tak.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero.
Jeszcze sekundę macie.
Rozproszę cię!
Szukamy.
Jaki fail.
Teraz!
No.
Ej, to, ale nie może iść tam dalej, ale głupota.
Pąc, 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 okej, okej, okej.
No nie można. Ej, tak jakby się... E, ej, chyba ich tutaj nie ma, tak mi się wydaje.
<laughs> Nie! Oczywiście, że nas tutaj nie ma.
Jeden.
No, wydaje mi się, że ich tutaj nie ma, co o tym
Drugi!
Nie no, Mati się zaciął i chciałem mu
sądzicie?
Yeah!
towarzyszyć, co nie?
O, dobry, dobry kolega z ciebie, naprawdę.
<laughs> Ej, w ogóle też macie takie troszeczkę jakby spadki F P S-ów na tej mapie?
Tak.
Ależ nie, ja nie,
Tak.
Nie no.
ja nie, ja mam.
Już?
Dobra,
Tak trochę, tak
osiemdziesiąt spokojnie
musimy się gdzieś
troszeczkę mamy
mamy.
schować w jakimś miejscu O P.
niestety.
O, mówisz tutaj? Dobry pomysł, panie
Opi, o,
Miejsce opi.
Marcin.
Tak.
op, opi miejsce.
O kurwa!
Pod opi?
O!
<laughs> Już myślałem.
Co zrobiliście?
Nic, jest dobrze.
Znowu pewnie się gdzieś schowali do
Co, co zrobiliście?
Ej, patrz na to, czym ja jestem.
znalezienia, co nie?
Patrz, Marcin.
No właśnie też tym chciałem być.
Czym jesteś?
Dobra.
What the fuck?
Będę miał cztery minuty, akurat Admiros
<laughs>
No i kurwa!
miał sześć troszeczkę na.
Aaaa!
Się!
Aaaa! Nie!
Ej, Marcin, ej, ciekawe, czy też było widać ten kamerę, jak ten.
Okej.
Wiesz, o czym mówisz.
Okay. Wiem, wiem.
Probably.
Prabobly?
Ej, a może tak?
A może nie? A kto, Dobra.
A może
A kto
Ach, tam
tak i nie?
ci wie?
tam
Ej, czy...
O kurwa, nie mogę się to zmienić, nie?
można i...
Tu, tu,
A czym ty jesteś teraz?
Gdzie jesteście?
tu, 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 ru.
O, udało się.
Gdzie jesteście?
Ale syf, ale to syf.
My?
Gdzie
Bez...
Ale jakieś spadki F P
jesteście?
<laughs> Dobra, dobra, nikt nie zauważy, Marcin.
S-ów są dramatyczne.
Ja tu nie, ja nie mam spadku.
Ej, a przysuń to wiesz gdzie?
Serio? Serio?
Kim oni są? Poczekaj, Mati. Poczekaj.
<laughs>
Czym byliście?
Był kabanosem czy...
Kabat
A kam
Ka
co?
się jeszcze... Ej, a kam zacząłem
kabanosem, tak.
Kabanosem?
się obracać przed nim.
To jest kabanos.
Niezły kabanos tutaj widzę.
Ale
Ej,
A ty, Max?
nie, ja, ja wchodzę
Marcin, widziałeś to?
Tak.
i tu jest taki rozpierdziel.
Ej, jak ja to zrobiłem, to jak nie wiem, widziałeś, co ja zrobiłem?
Dobra. I Blady mi zdążył wyjść.
Tak.
Blady mi zdążył wyjść.
Jak?
Ja jestem tego
Ale
Dobra, nie ruszaj się, nie
pewien.
numer.
ruszaj się, Bloody.
Nie no, nie ruszam się, ale po prostu co się wydarzyło?
<laughs> Ale ujebałeś ich w pizdu.
No, <laughs> ale numer.
Ja zamykając drzwi za sobą, zaraz mi się otworzyły.
No
Kim jesteś?
E.
nie, załatwili mnie. A co to była za akcja w
No
Zostałem
ogóle?
nieźle.
sam?
Tak.
No, zostałeś.
Tak mówię, coś mi się nikt tutaj wyświetlił czyjś.
No bez jaj.
Uciekaj, mój hamburgerku.
Zamknij się!
<laughs>
Ja się domyślam, że tu jest, bo tu jest rozpierdol zrobiony. Więc tutaj jest na pewno Max.
Zamknij się, Marcin!
Przepraszam.
No może, może, o Boże, jaki to jest
Aaaa!
Uciekaj!
Hamburger!
Aaaa!
Łapać go!
Uciekaj, Max, hamburgerze,
Aaaa!
Pożreć go!
uciekaj!
A trzeba było tam zostać! Max, trzeba było tam zostać.
Ale to jest nie do przejścia, bo my tu się klinujemy w tych wentylach.
W
Ale on mam.
<laughs>
wentylach! Misa, Misa, like me!
Nie.
Jaki, jaki rozpiździec.
Nie, nie, nie.
Nie wytrzymam, zaraz mu walnę z tego, z granata.
Ej, a pamiętasz, pamiętasz frontalny atak?
Shit.
<laughs> Jaki tu roz, jaki rozpiździec jest tutaj.
O! A! A! O Jezus!
Byś został w hamburgerowym pokoju, to by ci nie znaleźli.
Ups.
No nie da się, po prostu się nie da.
Ja, ja mogę granata
A!
Jaki, ja cię
użyć?
Jeszcze te spadki F P S-ów, no jak go zabić?
kręcę, co?
No jak?
Chyba, chyba ty
No jak?
<laughs> Jaki,
masz spadki F P S-ów, nie?
No właśnie.
jaki rozpiździec.
No mam właśnie spadki, mam! Nie mogę grać przez to.
Ja cię kręcę.
Pierdolę. Ale to jest hamuwa, nie? Co
Wow.
No nie, no to teraz już ten.
ty robisz, Max?
Nie do znalezienia jesteś, Max.
Nie, wcale. Mogę wysadzić go, proszę.
No jeszcze nie.
Gdzie on jest?
Uciekaj stąd!
Jak się czają!
Tam jest, tam jest?
Jak się czają na mnie! Zobacz.
Uciekaj, bo nas się wysadzą. <laughs> Zamknij drzwi!
Niewiarygodne po prostu.
Ja pierdzielę.
<laughs>
Aaaa!
Troszkę za głośno.
Aaaa!
Ja już nawet nie próbuję go zabić.
No nie.
<laughs>
<laughs> I do hamburgerowego pokoju, tam się schowaj, Max.
Już siły, już siły nie mają, co nie?
Max, i do hamburgerowego pokoju się tam schowaj.
Dobra.
No, i się nie ruszaj teraz.
Dobra.
Nie będą wiedzieli, którym jesteś hamburgerem.
Dobra.
Nawet to nie wlazł.
No jest hamburgerem w hamburgerowym pokoju.
Ale nie, nie poszedł do hamburgerowego pokoju.
Nigdy bym tam nie poszedł. Ech.
Hmm.
Cisza, spokój święty, nie?
No właśnie, gdzie może być Max? Nie wiadomo.
Nie mam pojęcia, gdzie może być Max?
Jebnij tamta, Max. Ale wiesz, ci powiem? To w tym, czy jesteś, ma inny kolor niż pozostałe. I da radę cię rozpoznać.
Serio?
Tak.
O kurde.
To inny ma sens?
Bloody, zobacz sobie. Bloody, spójrz.
Yy, w sumie trochę tak, ale no i, i tak by nie zauważyli go.
O, ale zjebałeś teraz. No nie ruszaj się.
I tak go nie zauważą, przecież nikt nie zwraca na to uwagi. Na takie rzeczy.
Tylko, że, że teraz tak zauważyłem.
No dobra, ale oni tego nie zauważą, bo ten...
A nie, to zależy od światła, dobra. Max, wracaj na miejsce.
Dobra, daj mi jakąś podpowiedź, co nie, bo przecież nie ogarną
No, pizgaj tamty.
Ja pierdzielę.
ludzie nigdy.
Eee, <clears throat> Co to jest?
F trzy.
O, ale teraz miałem spadek F P S.
Co tu jest? Na mnie jest napisane The Terminal. Prosto na mnie jest napisane The, The
To?
Czy, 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 czy jakieś wiadomości masz ze świata?
Terminal. Nie wiem, może.
Termin. Pewnie z gazetą jak.
Nie jestem gazetą!
Tak, jest gazeta.
<laughs> Max, uważaj się, jeszcze masz pięć sekund, cztery, trzy.
Ui, oh fuck!
<laughs> Dzięki za odliczanie, Marcin.
Nie wytrzymał.
Dzięki, dzięki.
<laughs>
A, Admiros nie wytrzyma odliczania.
Oczywiście nie wytrzymałem.
O, to presja, za duża presja.
Shit.
No dobra, to teraz,
Chyba.
Zdradziłeś mnie, Marcin.
teraz wy się gdzieś ukryjcie. Bo my ostatnio mieliśmy...
No powiedziałem, tylko masz jakieś informacje ze świata.
My mieliśmy całkiem dobre kryjówki ostatnio.
Zdradziłeś mnie.
Zobaczymy, czy tym razem wy się ukryjecie chociaż trochę dobrze.
Nie ukryją się.
Bo jak się nie ukryjecie, to was zniszczymy.
Ej, słuchajcie, panowie, ja, ja proponuję w następnej rundzie mam pomysł, a wam
Tak?
No.
powiem, ale powiem wam, jak będziemy zaczynać grać.
Dobra.
Powiesz nam.
Tak.
Powiesz.
Aha.
Bo...
Zdradzisz nam pomysł swój, tak żeby słyszeli oni.
Tak. Tak.
Mhm.
Doskonały pomysł, panie Marcinie.
Super.
Też tak uważam.
Dobra, dobra, to chyba wbijamy, co nie?
<laughs> Rozproszyć się znowu.
Ręce do góry!
Ej, nie mogę się ruszyć! Fuck.
Zobacz czemu.
No.
Okej.
<laughs> A! Jaki gość!
O, co tu się stało?
Dlaczego?
Rozwalcie go, zanim się zamieni, dobrze!
Jak to się stało? Ma, a jak on się dobrze musiał schować? Nie widziałem go.
<laughs> Stał idealnie za Marcinem.
<laughs> No,
No.
Dobra, sprawa...
dokładnie. Za Marcinem się schowałem, to jest dobra kryjówka.
Ej, gdzieś tu musi być Mati. Roztrze...
Ja?
Roz... Rozejrzyjmy się.
Serio? O kurde, to faktycznie jest ciężkie.
No, to jeszcze pokój takie ma kolorki, że tu jest ciężka sprawa.
No.
Zamykajcie za sobą drzwi, błagam.
Admiros.
No.
Chyba nie, nie, nie uda mi się wygrać, nie?
Yy, myślę, że jesteś za dużym obiektem, wiesz?
Jest, jest czymś małym.
No, też mi się tak wydaje.
To nie.
Jest czymś małym.
Okay.
Jest tak mały, że no, po prostu nie da się go znaleźć.
Widziałem. Hot dog.
Hot dog!
W głównym pokoju.
Hot dog?
Jest hot dog!
Jest, hot dog biega! Szybko za hot dogiem!
Patrz, jakie głodomory jak cię gonią.
O nie!
Hot dog uczynił się gazetą.
Yeah!
Nie.
Hot Udało się.
Hot dog za pięć
Jebu!
Wy ta, słuchajcie,
Szybka
Bada, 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 bada,
mój pomysł, ej,
akcja!
bada.
słuchajcie, mój pomysł, chodzimy i róbcie w każdym pokoju rozpizdę ile się da.
Tak?
O, dobry
Żeby nas myli.
No na pewno.
pomysł! Rozpizdziec! Ej, mam pomysł! Widzisz? Nie, to się nie uda. Szkoda, jakby się udało.
To się nie unie. <laughs>
Patrzcie, patrz, patrz na to! Ej, patrz, ej!
O kurwa, zaciąłem się.
Patrzcie na to, co ja teraz robię. Tylko nie wiem, czy czasowo dam radę.
Marcin! Zaciąłeś mnie! O Jesus!
Róbcie rozpizdę w każdym pokoju, kurwa, fuck!
O A! A! Marcin, coś ty narobił!
O nie.
Co wy tam robicie?
Coś, jestem w tobie!
Max dochodzi. Max dochodzi.
Jestem w tobie! Nie, byłem w tobie.
Nie mogę się zmienić w nic. Bloody
Byłem w tobie.
Bardzo dobrze.
daj coś! Bloody daj coś!
O, jaki tu jest roz...
Suwa się, bo ja nie mogę tam nawet wejść!
Jaki tu rozpierdziel!
Aha!
Chuj. Tak będę stał.
Tu się nic nie stało.
O, właśnie widzę.
Tu się nic nie stało.
Siemanko.
Dobra.
Ła, zabili mnie.
Jeden mniej.
Nic się nie wydarzyło.
Jeden mniej. A może ich być więcej, wiesz? Takie mam wrażenie. Patrz, jak ucichli, jak weszliśmy tutaj.
Czekaj, czekaj, czekaj.
A.
Stałem, stałem
A.
<laughs>
drzwi.
Tylko miecze się zacięli.
O nie, jak mnie załatwił! No nie!
A.
Ale szybko mnie rozwalił.
No bo zobaczyłem książkę w nietypowym miejscu, no.
No dobra, Max.
Jakbym się nie zmienił w tą pierdoloną półkę, szafkę, biurko, cokolwiek, no to
Czy ja dobrze stoję? Nie.
No nie. O tak, stop! Jest okej.
zajebiście, Max, stoisz.
Coś się przesuwało, gdzieś tu.
Nie wiem, tak się zastanawiam.
O, o,
Rób poker face i tyle.
Dobra. Ten pokój na pewno odpada, bo jest
o mój Boże.
E.
nieruszony.
<laughs> No, no, tak, tak.
Okej. W następnej rundzie też róbcie rozpijcie wszędzie.
Nie, nie, nie.
<laughs> Uciekaj, Max!
Wiem! Szafą, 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 szafą.
Jest!
Okay.
Gazetą, gazetą, na zewnątrz, na zewnątrz. Nie, czekaj.
Na zewnątrz, tak? Na pewno?
Gdzieś...
W życiu, w życiu nas nie znajdzie.
Gdzie ty mówisz na zewnątrz, jak tam nikogo nie ma?
<laughs>
<laughs>
Uciekł mi.
Nie mogę.
O,
No nie, uciekł mi.
Ej.
cześć, cześć, Max! Widzę cię.
Co cześć, Max?
Widzę cię, gnoju.
Ej, a ogólnie z tym rozpisem to był całkiem dobry plan. <laughs> Muszę przyznać, taki, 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 taki zrobiliśmy rozpiździec.
No! No w końcu.
Fuck.
Ale trzeba teraz poprawić tą wersję i zrobić większy rozpiździej.
Tak, trzeba w każdym pokoju zrobić, a nie, a nie się tak ograniczać.
Jeszcze większy? Dobra, ja już się za Marcinem nie chowam.
<laughs>
Ja, ja was wszystkich trzech zabiłem.
Oj, oj.
No dobry,
Dobry, dobry
Także mi się udało.
Marcin, cieszymy się, dobry jesteś widocznie.
jesteś. No.
Dobry z ciebie zawodnik jest po prostu.
Brawo.
Kto tam fapie?
Oj nie, oj nie.
No. O nie, Admiros...
O tak!
Oj, tak.
Admiros się, czyżby Admiros się zaciął?
O ja! O, o ja, good.
Jagód, natürlich, jawohl, absolut bon.
Proszę, proszę nie.
Max, skąd ja ci kurwa o tej porze jagód wezmę?
Jest!
Co?
Ja ci kurwa o tej porze jagód wezmę.
Nie mam pojęcia.
Będziesz jagód.
Ej!
Dobra, chyba wbijamy tam, co nie? Ręce do góry, jak to się mówi.
Nie!
Ręce do góry.
Nie dam się rąk do góry.
Nie!
Ręce, ręce do góry, bo spierdalam.
Nie!
<laughs> Ale
Czym był?
Ja byłem zapasowym monitorem!
to było komputerem. Ale się schował.
<laughs>
Chciałem wejść na biurko i byłyby dwa monitory, ale się nie dało.
Kurde.
Nie zdążyłem.
Ale to ma być ten twój spalony, tak?
No niestety, nie wyszło.
No, no.
No dobra, to poszukamy jeszcze tego, jak mu tam tego.
Ej, głupie, głupie miejsce jak dla hot doga.
O już! Jaki,
Co?
Czym był?
jaki fart!
Co wy tej?
Tu szafeczką był.
Jak? Ale przecił.
Strzelał, strzelałem tak w sumie trochę na jolo i trafiłem, załatwiłem go.
Dobra. Akcja rozpierdziel?
Dobra.
Tak, akcja rozpiździe, szybko!
Tak, jak rozpierdzia.
Robimy to, do czego byliśmy
Ale Marcin, proszę, znów się
To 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 to
szkoleni.
tak zmień, żebym się mógł zabić.
to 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 to.
A.
Dobra, trzeba to czymś takim zrobić.
<clears throat> Co za popierdywanie.
Bo zaplujesz monitor.
Oj.
O!
O kurwa!
<laughs> Dobra, rozpiździec, dobry.
Co się, co się stało?
Nie, nic się nie stało.
Hmm.
Co się stało?
Idzie.
<laughs> Ja widzę was. <laughs> O.
Łazienka jest zamknięta.
Dobra, już, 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 spokojnie, nie, no nie, ruszajcie się!
Zaklinowałem się. Zacząłem się.
Co? Serio? Ty jesteś...
Nie!
Naprawdę?
Nie!
Naprawdę?
Serio?
Ja poprzednio
Było
Serio, serio, serio.
też tak byłem.
podejrzane.
Pierdzielił do hamburgerowego rumku.
Nope.
<laughs> Hamburgerowy pokój.
Rumku.
No to, to jest hamburgerem.
Cicho.
Yy,
Max, patrz ten poker face.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś!
jest za dużo elementów, to jest za ciasno.
No to zobacz sobie.
No jak mam zobaczyć, jak chodzę?
Aha, to Bloody zobacz, jaki ma poker face.
Eee, mam inny problem.
Poker face chuj.
No nie mogę go trafić, nie wierzę.
Uciekł ci, uciekł ci, jest...
No wiem, że mi uciekł, jak ja go nie mogę trafić nawet.
Serio? Serio? Naprawdę? What the fuck?
Bo ja widziałem go na kamerze.
Ale rozpizda.
A tu kamery są?
Tak, jedna.
No, otwierać te drzwi.
W tym pokoju, gdzie jest deska oparta.
O kurde.
O. Wszystko widać.
Coś się tam, tak, coś się tam z tyłu bawi tymi.
Co to jest? What the fuck?
Długa historia!
<laughs>
<laughs> Powiedzmy,
Czym jesteś?
Ja mówię, coś mi drzwi zamyka.
życie mi nie wyszło. <laughs> Życie mi, życie mi nie wyszło.
Żegnaj, Vlad.
A ty, a ty Max żyjesz, czy nie?
Wierzę.
<laughs> Jak jak
No nie!
<laughs>
dziewica.
Ej, Max, ty tam cały czas byłeś? Tam gdzie ja?
O, cześć Max. Jakby go gwałcili.
Max, ty byłeś cały czas tam gdzie ja byłem?
To jest ekstra, ej, to jest
Nie.
Ty widziałeś, jak ja byłem wiszącą, wiszącą szufladą?
hamburger z ekstra ketchupem.
Nie. Aaaa!
A Bloody, zobacz, czym ja jestem.
Wiem, widziałem, widziałem.
No nie wierzę, jeszcze drzwi za sobą zamyka.
Max, a ty widziałeś, jak ja byłem tym szafeczką
Poker face chuj.
Nie.
sobie?
What?
Nie.
Gdzie on spierdzielił?
Ja cię kręcę, co to była za akcja?
Dobra, jest w tym pokoju, nie wyjdzie stąd już.
Jesteś pe- jesteś pewny?
<laughs> Zamknęliście Maxa.
Jesteś pewny, że nie wyjdę?
Zamknęli Maxa na klucz?
No, zamknęli go.
Nie.
Haha!
<laughs> No i co?
Cholera. <laughs>
Max, idź do hamburgerowego pokoju, ci tam schowaj.
Pasuje.
Chodź, Max, chodź.
Nie.
No on tu jest, no chodźcie do mnie, no. Mati.
<laughs> To w sumie...
Mati w ogóle nie przychodzi, jak nie dam rady go zestrzelić.
Ale gdzie on jest? No.
No tu, tu otwieraj, otwieraj. Uważaj, uciec, nie chciał
Wow!
No właśnie.
uciec. No już.
Książka,
Uciekł.
Uciekaj, Max.
książka, książka, książka.
Max, my, myli ich jeszcze przez paręnaście minut.
Paręnaście minut.
<laughs> Przez minutę tam.
<laughs> Zgubili cię?
No, fuck off!
A!
<laughs>
No.
Mati załatwił.
A. A wiesz, a wiesz skąd...
No, a to jeszcze Marcin
No
Jak on mnie
został.
nieźle.
widział?
A wiesz skąd cię widziałem? Poruszyłeś y, tą torbę.
Aaaa!
Jebałeś.
I widziałem to.
Max, widzisz, czym jestem?
Marcin, o kurde.
<laughs> Poker face chuj, nie?
<laughs>
Ale ja myślę tutaj ten... A Marcin, a ty widziałeś jaki byłem tym?
Centralnie, centralnie coś tu się nie zgadza.
Jak byłem tym biurkiem? Nie widziałeś pewnie tego.
Nie, nie widziałem.
Nie utknąłem. Hm.
Ma za mało życia.
O kurwa! Uhu! Iha!
<laughs> No nie.
Ketchup! Hamburger!
Ketchup!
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 Ke ketchup!
No, no ketchup z niego wylatuje.
Tak, tak.
Ketchup!
Przecież to wystarczy chodzić w kółko i cię nie zabiją.
Juhu! <laughs> Wiem.
Widział cię, widział cię, widział cię, Marcin, on cię widział!
Juhu!
O, serio?
Nara!
<laughs> A!
Co zrobił?
No nie, zamienił się w sofę.
O kurwa!
Ale żeś odwalił.
No nie wierzę, uciekające krzesło. Nie jest krzesło.
On się w sofę najpierw zamienił.
Marcin! R!
No wiem. Ale poker face fuj.
No nie wierzę.
Nara. Widziałeś mnie?
Y, nie, ale wiesz co, mi nie pasowało coś, bo poprzednio jak byłem w tym pokoju, to tak nic nie wisiało
Nie, nie widziałem cię.
Bo tak
wysoko.
No.
przypadkiem, kurwa.
<laughs>
To przypadkiem się
No, no.
No.
zamieniłem.
Uff, myślę, muszę przyznać, że było wesoło w tej rundzie.
Jestem mistrzem Prop Hunta.
Tu się straszliwy, tu się straszliwy rozpisie zrobi, gdziekolwiek się wbije.
No, dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Masakra.
Ale ten poker face z tym krzesłem był dobry.
Trzeba spróbować nie zrobić rozpierdzielu.
Nie, to właśnie o to chodzi.
No.
No, no jak? No bo wtedy nie będzie wiadomo, będą mieli mindfucka.
No nie wierzę w... Dobrze.
No, utknąłeś gdzieś, tak?
Dobra, to, to w następnej, ej, w następnej rundzie nie...
Co, czy Admiros znowu utknął?
Ej.
Nie, już na szczęście nie.
Staramy się nie robić, nie robić bałaganu.
Bloody, w następnej rundzie nie robimy rozpierdolu.
No.
No co jest grane?
Dobra. Nie, no jak to nie robimy?
Staramy się nie robić.
Nie bądźmy głupcami.
Staramy się nie robić.
Robimy.
No właśnie o to chodzi. Nie, właśnie nie. Jedna runda, co nie robimy. Robić porządek.
O tak.
Um,
Tu, nie, tu ich nie było za, za porządnie.
Porządnie.
no może też nie...
Ja staram się nie robić bałaganu.
No właśnie, no właśnie.
No, tam gdzie jest rozpierdziel, tam jest nas dużo. Fuck!
Jest!
<laughs> Nie wierzę.
Czym był?
Dobrze.
Czym był?
To, torbą.
No i co? No
O, to
O.
i co?
łobuz.
No i co, że byłem torbą?
Ty, torbo.
No, łobuz też jeszcze tylko... Jeszcze tylko ten został.
No. Nie no, ja może nie będę podpowiadał, bo to tak cztery minuty jeszcze do czasu.
A można zmienić tą kamerę, czy tylko kamera jest jedna?
Tylko jedna.
Chyba tylko jedno.
Wtedy nie będziesz wiedział, czy tam jestem, czy nie.
Hmm.
Może jestem, a może nie. Może jestem tą y, hulager.
Kici, kici.
Taś, taś.
Szukaj, szukaj.
Do propa.
O nie, we dwóch się zamknęli w jednym pokoju. O nie, coś będą robić głupiego.
Do propa.
Bloody, mam cię.
Dobra, kryjówka, Mati.
Haha.
Głupia.
Pamiętaj, Mati, nie ruszaj się stąd do końca, albo zagraj tak, żeby przegrali. Bo, bo
Wait, what?
Dobrze, staram się,
musimy to jednak wygrać.
Wait, what?
ale to jest głupie. Właśnie tak to jest głupie.
Ej,
Mam go!
No.
gazeta!
Gazeta jest! Jaki
Czym był?
Aaaa!
piękny strzał!
Mati, miałeś to wygrać.
W gazetę.
Ale jak już stał, jak już stał nade mną, to wiedziałem, że już wie, że tam jestem.
Nie.
A, widzisz?
Dobra.
Dobra.
Aj, aj.
Akcja zero rozpierdzielu. Zacząć.
To?
<laughs> A tu zaraz pełno będzie.
<laughs>
Tak, to zaraz będzie wszystko rozsypane.
Bo we trzech utkną w sobie i będzie rozpierdziel.
Nie.
A.
Nie.
Tak będzie.
Dobra.
Nie jest źle, sześciu za...
Jestem! <laughs>
Okej.
Czym jesteś?
Kupą.
Okej.
O kurde.
Znajdą mnie od razu.
Na tym jest gówno?
Od razu mnie znajdą.
No, jest gówno leży na blacie, nie widziałeś?
No. Chyba nie, to...
Ale, ale, ale cisza.
Dobra, chodź.
Ktoś drzwi nie zamknął za sobą, ale chuj.
Zobaczymy, czy mnie znajdą. E, znajdą mnie na bank.
Tu jest hot dog, więc ktoś
Też mogą znaleźć.
Hot dog!
był... Ktoś wziął sobie hot doga, albo raczej
Hot dog!
I like fucking hot dog.
chodził gdzieś tam.
Co to jest? What the fuck?
To jest ozdoba, Admiros, odejdź! To jest ozdoba!
Eee, chyba głowa ci utknęła gdzieś.
Dobra. Bla Admiros, Admiros, jeżeli mnie nie zabijesz...
A, dobra.
To co?
To będziesz miał wiecz zapas hot dogów na całe życie.
Nie, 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 zdradzę wam, gdzie oni są.
Dokładnie. Okej.
Aha.
Bo ja wiem.
Jasne. To zdradź, to zdradź teraz.
Ja widziałem. No to muszę was zaprowadzić tam.
Nie, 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 nie ufaj mu. Zabij go.
Chodźcie, zapro za za no
Nie?
Zabij go.
zaprowadzę was, no chodźcie.
Nie zabijaj go, poczekaj.
Chodźcie.
Ej, nie, bo, nie bądź kurwa konfidentem, Max.
Zaprowadzę was, cześć.
<laughs> Co ja zrobiłem?
On się
Ja cię kręcę.
To było tu.
zamieni. Zobaczycie.
To, o, widziałeś? Zobacz, patrzcie.
<laughs> Co tu się dzieje?
On, oni są tutaj.
Na pewno.
A czemu Max się nie zmieniłeś w ogóle?
<laughs> Oni są, oni, oni są gdzieś tutaj, na pewno. Ja widziałem, jak oni tu wchodzą.
Ja też widziałem, jak tam wchodzi Bloody.
No tak, ja tam byłem.
Mati, nie musisz, nie, Mati, nie musisz mnie obserwować, tak.
Jasne! Yy.
Ale tak patrzyłem, bo coś się ruszyło za tobą.
Gdzie są?
<laughs> Nigdy nie
Co to ma być?
Oni, o, oni tu są, mówię wam, naprawdę.
znajdziecie.
Ktoś wepchnął stół do wentyli. No co to ma znaczyć?
<laughs>
<laughs>
Jak?
Oni tu są, jest, jest rozpierdziel, więc oni tu muszą być.
Biurko, przepraszam.
E, e, czemu, czemu taki hot dog lata?
Nie ma ich.
O nie!
O, coś widziałem.
<laughs> Dzień dobry. O nie, do widzenia. Nie! Nie, czemu?
<laughs>
<laughs> ale,
Boże, no nie
O, jaka szkoda.
ale rozpizda.
wierzę! Chciałem coś otworzyć, się zmieniłem w ten.
<laughs>
No, już rozumiem ich taktykę.
Dobra, i pewnie Maxa straciłem.
To się nie da przejść. My nie będziemy mogli przechodzić tędy.
Ha, ha!
I zgubiłeś Maxa.
Nieźle. Oj tam.
Ja cię kręcę. Widziałeś to, Marcin?
Bardzo ładna akcja.
Tak, a ty widziałeś mnie?
Ja cię kręcę, ale żenada.
A masakra, ale ten stół nagle wychodzący przez drzwi.
Dobra, ja ten stół wypchnę. Ja go wypchnę.
Ale serio, ja nie wiedziałem, gdzie wy jesteście, tylko tak strzeliłem z tym pokojem. <laughs>
Blefowałeś!
Admiros wypy wypycha.
I tak przez przypadek was wydałem.
Zaciąłem się.
<laughs>
Admiros!
No pomóżcie mi się ruszyć.
Admiros!
<laughs> Co się stało, Admirosowi?
Admiros utknął?
Admiros utknął.
<laughs> Utknął się w wejściu?
Naprawdę? O
Oj, o jak mi
Admiros,
nie.
przykro.
Admiros był za gruby w wentylacji utknął.
A!
<laughs>
A! Dobra.
Niemożliwe. Niemoż...
Wyszedł?
To jest niemożliwe.
Udało ci się, Admiros, no.
Max, czym jesteś?
Ja jestem książką.
A ja jestem y, tą prostytutką.
Co?
No dobra, nie musisz się chwalić.
Y, taką wiesz, tutaj jest, to możesz przyjść prostytutkę, ta pod latarnią stoi na dworze, pod tym koniem.
No jasne, jasne. Aaaa!
Ale że zginął!
No nieźle.
<laughs> Jak nie pasowało, to przecież idealnie było przy tym.
Nie pasowało to krzesło. Przy tym biurku nie było.
No właśnie, idealnie było.
Ale to przy tym biurku nie było krzesła.
Było!
Na, na chybił trafił, strzelił i tyle.
Było.
Było! Masz złą pamięć. Gdzie jest? O, Marcin, nie.
Ja robię poker face, chuj.
O!
Marcin!
Admiros już spadł.
Wow!
Seriously!
Ale tam była książka
Aaa!
No i co?
jakaś pod tym fotelem.
Ale...
Byłem prawie pewien, że to jest on.
Ale to nie jest on.
Znaczy wiesz co, Marcin, zasłaniasz coś w sumie, więc...
No chuj się nie kapnął.
Jakbyś, nie wiesz co, jakbyś stanął troszeczkę...
Bardziej w prawo czy w lewo?
Bardziej, no nie wiem w które twoje... W którą twoją stronę.
Hmm, nie wiem właśnie.
Hmm.
W którą stronę patrzysz?
Ja też nie wiem. Ja teraz patrzę tam, gdzie on jest.
Gdzie? Co? Ja?
No to w twoje prawo.
Gdzie?
Moje prawo. No, no w sumie byłoby lepiej, ale co zrobisz?
Tak. No, no. Teraz.
Uwaga, przesuwam się.
Co?
Przes przesunąłem.
Gdzie?
<laughs> Jak wyszedł, jak wybiegł z tego pokoju.
<laughs> Teraz, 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 teraz! Dobrze, dobrze, dobrze.
To.
I tak stój, tak stój, tak stój, tak?
Czekaj już. Kurwa.
Nie, dobra, stój.
Dobra, jest okej. Jest okej. Nie, nie zobaczę, nie ma chuja we wsi.
Nie, nie, nie.
Hmm.
Zdajesz sobie sprawę, że on wie, czym jesteś?
Nie.
Nie, nie wiem, czym on jest.
Nie, dobra, dobra, już my znamy te twoje gierki.
Dobra, dobra, widziałem jak, jak już... No, no, widzę, mierzysz do mnie.
Co? Gdzie?
Padaj. No nie bierz, nie mierz.
To?
Won. No, no.
Jaja se robisz. Nie.
No ja się widzę cały czas, jak do mnie mierzysz. Prawie, o teraz.
Przez, przez chwilę do niego mierzyłeś. <laughs>
Tak.
A?
A już nie mierzysz. A że poszedłeś fuj w ogóle, nie wiem.
Hmm.
Widzi, widzisz te zwłoki Admirosa?
Kim ty możesz być?
No, jestem zwłokami Admirosa.
Widzisz tak, nie. Widzisz, gdzie ma skierowane ręce?
Ty, on ci wlazł w dupę.
Widzisz, gdzie ma ręce skierowane?
Nie, na pewno.
Czekaj, widzę.
Idź, ta, idź tamtą stronę, tam gdzie jego ręce wskazują.
Tak.
Tu dupę.
Idź.
Do, do tego pokoju.
Tam?
Tam gdzie jego... No nie, no gdzie jego ręce
Tak.
Tam.
wskazują? No zobacz.
No u każdego inaczej.
A!
Wskazujący pa...
<laughs>
Serio?
A, nie, u mnie wskazują tu.
No tak, bo to jest
Tu
Aha.
ragdoll.
wskazują.
O, ojej.
Kurwa. Wiedziałeś, czym jestem, czy tak na chybi
O.
Nie.
trafił?
Nie, po prostu na chybi trafił.
Był lampą.
Eee.
Był lampą przez cały czas.
No to nieźle.
Lampą byłem cały czas.
<laughs>
Jest, dobra.
Yeah!
No to chyba tym
Ej, co?
O!
akcentem kończymy w
No chyba tak.
Tak,
takim razie.
A.
tak jest.
Elo, elo.
To wychodzi, że tak,
Nara!
Bye bye.
kończymy.
Nara.
Drzewo! Nie! Zaraz ginę, zaraz ginę, zaraz ginę. No ja też, no come on! Się nie udało.